Tesla na autopilocie wzięła udział w wypadku, bo to już zdecydowanie nie była kolizja. W wyniku tej sytuacji życie straciła jedna osoba, a druga została ciężko ranna. Ostatnio pojawiły się rozstrzygnięcia amerykańskiego sądu w tej sprawie, który orzekł, że producent jest w 33% odpowiedzialny za tę sytuację. Co tam więc się stało? Kierowca imieniem George wracał tego dnia do domu trasą, którą doskonale znał, ale pokonywał ją na autopilocie w Tesli S, bo potrzebował zamówić bilety lotnicze i rozmawiał przez telefon. Ten telefon w trakcie jazdy wypadł mu z ręki. George próbował się po niego schylić, ale bardzo niefortunnym zrządzeniem losu trwało to na tyle długo, że zdążył dojechać do skrzyżowania, przy którym autopilot zignorował znak stop, czerwone światło, jak i samo skrzyżowanie, przez co doszło do uderzenia w inne auto. W wyniku tego 22-letnia dziewczyna zginęła na miejscu, a jej chłopak doznał poważnych obrażeń. Oczywiście temat trafił do sądu. George dogadał się z rodzinami ofiar na nieujawnione odszkodowanie, ale jeszcze przy okazji wyszła kwestia współodpowiedzialności za wypadek ze strony Tesli. Firma oczywiście umywa ręce, jednak ostatecznie sąd uznał, że ponosi ona 1/3 winy za tę sytuację i nałożył na nią obowiązek zapłaty 329 milionów dolarów rekompensaty. Tesla będzie się oczywiście odwoływać, więc jeszcze nie ma pewności, czy cokolwiek zapłacą. Ale sąd w swoim uzasadnieniu powoływał się na zbyt napompowany marketing Tesli i fakt, że przeciętny klient firmy mógł nie wiedzieć, że dostępny w 2019 roku autopilot drugiego poziomu wymaga ciągłego nadzoru kierowcy.